Dzień dobry, witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę do Was z tematyką związków. Mam dla Was do omówienia pięć mitów na temat dobrych związków. Jeśli interesuje Was taka treść, zapraszam na materiał. Na początek zastanówmy się, czym dla Ciebie jest dobry związek. Myślę, że ile ludzi, tyle definicji. I tutaj każdy podchodzi do tego tematu inaczej. Jednak w takich tutaj masowych przekazach, czy to w prasie, czy w telewizji, w internecie, często słyszymy takie powtarzające się metafory, takie kwestie, które mają pokazywać obraz miłości jako tej idealnej. Jakie to są metafory? To są właśnie porównania do tych idealnie pasujących połówek jabłka, te puzzle, które tak po prostu się zazębiają, idealnie do siebie pasują. To są wszystkie te przekazy w komediach romantycznych, gdzie po prostu ptaszki ćwierkają i tutaj um, ten nowy związek e, się rodzi. I właśnie te kwestie, e, jak sądzę, w pewien sposób um, burzą tutaj e, ten, ten racjonalny e, obraz miłości i podejście do związków. I właśnie dzisiaj o tym chcę opowiedzieć. Ten materiał powstaje tak trochę subiektywnie, trochę okiem psychologa, ale z innej jeszcze strony, z kobiecej perspektywy. Pamiętam, jako nastolatka i właśnie też młodsza kobieta czytałam trochę takiej prasy kobiecej. I te teorie na temat związków, tabu, co mówić, co robić, czego nie robić, czego unikać w dobrym związku, były dla mnie bardzo momentami wręcz frustrujące. Były to często kwestie sprzeczne. Trudno było mi się odnaleźć i tak jakby zrozumieć, że naprawdę tak ludzie interpretują e, związki i tak podchodzą e, do tego tematu. I właśnie zastanawiałam się, kto pisze te artykuły i kto e, podchodzi do tego poważnie. Także odnoszę wrażenie, że tutaj prasa e, kobieca jeszcze właśnie e, dokłada do tej e, mylącej narracji. Podsumowując ten wstęp, mitów na temat związków jest wiele, ale my weźmiemy na warsztat pięć takich e, moim zdaniem najpowszechniejszych. Mit numer jeden to macie być identyczni, jak dwie krople wody. Dlaczego moim zdaniem jest to mit? Nie, nie powinniśmy tutaj w ogóle uznawać, że partnerzy powinni być tacy sami. Nie wiem do końca, skąd tutaj się to bierze. Czy powinni lubić te same filmy, tak jakby mieć tych samych znajomych, identyczne hobby i tylko uznawać jakieś tam tutaj rozrywki za słuszne. Gdzie wobec tego byłby obszar eksploracji, uczenia się od siebie, inspirowania nawzajem? Ten mit może brać się z tego, że jeśli partnerzy są identyczni, to nie będzie obszaru kłótni, tutaj nie będzie żadnego e, miejsca na spięcia. E, Jest to też taka, myślę, idylliczna, taka wyidealizowana wizja e, związku, który jest łatwy i który nie wymaga wysiłku. Jest to mit, bo jak wszyscy wiemy, nawet najlepsze relacje wymagają pracy.
Więc tutaj niemożliwe jest, żeby ci partnerzy byli identyczni. Co więcej, każda właśnie osoba wchodzi w związek z innym bagażem doświadczeń, z jakimiś nawykami, oczekiwaniami, z innymi wadami i zaletami, więc niemożliwe byłoby oczekiwać, że partnerzy będą tacy sami. Mit numer dwa. Musicie się we wszystkim zgadzać. Hmm. Trochę nawiążemy do tego poprzedniego punktu. Ogólnie rzecz biorąc, nie ma potrzeby zgadzać się we wszystkim, tak jak nie ma sensu być tutaj um, identycznymi ludźmi w związku. Jednak są pewne kwestie kluczowe um, dla związków, w których jednak warto się um, zgadzać albo chociaż właśnie przed wejściem w związek na poważnie przegadać te kwestie. E, czy chcecie dużo podróżować? Jak podchodzicie do kwestii finansowych? Gdzie chcecie mieszkać? Czy będziecie tutaj do życia podchodzić hedonistycznie? Czy oszczędzać? Czy zależy Wam na karierze? Czy może takie kwestie dobre wystarczająco są dla Was złotym środkiem? Tutaj właśnie jest cała masa tych tematów, które cała seria pytań, które warto sobie zadać na samym początku. Więc czy musicie się we wszystkim zgadzać? Nie. Moja osobista recepta na taki udany związek, tutaj właśnie z moich obserwacji wynika, że warto jest mieć podobne usposobienie, ale różne hobby, bo to, czy działacie w tej samej branży, czy nie, to tak naprawdę niewielkie ma znaczenie, ale chodzi o to, na ile jesteście właśnie zorientowani społecznie, ile czasu potrzebujecie tylko i wyłącznie dla siebie, na osobności, ile tutaj ekscytacji i wrażeń, a ile świętego spokoju potrzebujecie do szczęścia jako jednostki, ale też jako para. I to jest właśnie taka moja złota recepta na udany związek. Mit numer trzy dotyczy kłótni, ale rozpatrzymy go dwojako. Rozpatrzymy go tak trochę z dwóch skrajności tego kontinuum, bo ten mit trzy A dotyczyłby tego, że w dobrym związku muszą się tutaj pojawiać ogniste kłótnie, no tłuką się talerze. Czy aby na pewno? No mi tutaj um, trąci to takim temperamentem z hiszpańskich telenowel. Nie wiem, czy pasuje to do polskiego um, kontekstu. Jednak, e, już tak na serio, ten mit może brać się z tego, że w związku ma iskrzyć. E, I kiedy partnerom na sobie zależy, no to właśnie te, te kłótnie przybierają tutaj rozmiar konfliktów militarnych. Czy tak powinno być? Moim zdaniem nie, bo w takiej sytuacji można trochę, e, trochę się zapędzić i mogą paść słowa i deklaracje, które ciężko będzie e, odkręcić. E, no i to jest dość niezdrowa perspektywa, bo jeśli wiemy, że tutaj mamy jakiś przed sobą trudny czas, czy, czy jakiś temat, który może wzbudzić konflikt, a my wiemy, że mamy przed sobą po prostu no, taką ogromną jatkę i, i, i jeszcze będą nasze domowe kolekcje porcelany na tym cierpieć, to ja jednak dałabym sobie na wstrzymanie. Ale mówiłam, że trzeci mit rozpatrzymy z dwóch stron, więc mit trzy B <laughs> z tej drugiej strony brzmiałby: dobre związki nie kłócą się wcale. Bo tak jak z tej jednej strony mamy wielkie ogniste kłótnie, tak z drugiej strony ten mit mówi o tym, że jak partnerzy są idealnie dopasowani, to nie ma żadnych spięć. No i znowu, każdy związek wymaga pracy. Tutaj myślę, że nikogo tym stwierdzeniem nie zaskoczę. A jeżeli już się kłócimy, to warto zrobić to z szacunkiem dla drugiej osoby. Więc nie ma nic złego w tej różnicy zdań. I, i prawdą też jest, że kiedy inwestujemy wysiłki, podchodzimy tak naprawdę na serio do danej relacji, no to różnica zdań pojawi się na danym etapie naturalnie. I teraz dopasowanie charakterów sprawi, że te kłótnie mogą odbywać się z poszanowaniem drugiej osoby. Ja szczerze w to wierzę. Więc teraz każda para będzie kłócić się inaczej, ale ten szacunek powinien być wspólnym mianownikiem, bo to, że chwilowo mamy jakąś tutaj kłótnię, pewną różnicę zdań, nie znaczy, że w długiej perspektywie się nie kochamy, prawda? Mit numer cztery. Roboczo nazwałam go Liczysz się tylko ty, kochanie. O co tutaj chodzi? E, chciałabym powiedzieć o tym, że dobry związek to połączenie dwóch rodzin. Więc to nie jest tak, że tylko dwie osoby e, tutaj spotykają się i łączą, czy to w związku e, nieformalnym, czy to w małżeństwie. Prawdą jest, że rodzina twojego męża stanie się też twoją rodziną, czy właśnie partnera, więc niemożliwe jest powiedzieć, że ciebie kocham, ale ich nienawidzę. Osobiście uważam, że byłoby to bardzo trudnym doświadczeniem, bo wchodzi się w system, całą właśnie taką siatkę połączeń, którą jest rodzina. No i taki partner już ileś tam lat w tym środowisku funkcjonował, więc małżonek, decydując się dołączyć, powinien zrobić to świadomie. Więc tutaj ta, ta świadomość i szacunek znowu gdzieś tam się przewija. I tak jak o tym szacunku do partnera mówiłam w poprzednim punkcie, tak teraz chciałabym to też rozciągnąć na szerszy kontekst bliskich Twojego partnera. Bo gdy bliscy właśnie tej osoby, z którym, z którą jesteś w związku, są ważni dla niego, dla niej, powinni być naturalnym tokiem rzeczy też ważni dla Ciebie. Czas na mit ostatni, mit numer pięć. W tym związku jest rywalizacja. Tutaj jest pewna kontrowersja, którą obserwuję dość powszechnie, czyli uznawanie takiej rywalizacji w związku za coś dobrego? I już wyjaśniam, o co mi chodzi. Widzę takie związki, które toczą bezustanną walkę, walkę o dominację, walkę o władzę. Tutaj właśnie te dwie osoby ciągle jakby tak ścierają się, bo ktoś robi więcej, bo ktoś zarabia więcej, bo ktoś znaczy więcej. I zastanawiam się, jak można powiedzieć komuś, moje marzenia są ważniejsze od twoich. No wydaje mi się to jak po prostu bardzo, bardzo męcząca relacja. I ciężko jest być takim prawdziwie szczęśliwym, kiedy my ciągle tutaj z tyłu głowy mamy jakąś taką niezdrową rywalizację. Uważam osobiście, że dużo zdrowiej jest tak podejść do decyzyjności w związku wymiennie. Czyli te osoby potrafią wymieniać się władzą, choć to jest duże słowo, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Umieją tak zdrowo wpływać na siebie i potrafią po prostu decydować o tych życiowych decyzjach razem. Jak wielu terapeutów i psychologów też podkreśla, związki, w których partnerzy potrafią brać swoje opinie pod uwagę, są dużo bardziej trwałe i dużo bardziej stabilne, co jest najzwyczajniej logicznym wnioskiem, bo kiedy nie ma tej walki o dominację i wiesz, że druga osoba nie podejmie decyzji za twoimi plecami, no to życie automatycznie staje się prostsze i przyjemniejsze, bo kiedy właśnie stoicie w obliczu jakichś życiowych wyborów, konsultujecie się ze sobą, jest to sprawa naturalna. I teraz jeśli mówić tutaj o jakichś przedsięwzięciach, bo tak jakby pewna doza zdrowej rywalizacji może między partnerami mieć miejsce, ale tutaj warto mieć z tyłu głowy, że ten partner jest twoim kibicem i kiedy na przykład podejmujecie jakieś wyzwanie, jakieś tutaj ryzyko razem, to dobrze jest wiedzieć, że zamiast kwestionować twoje pomysły na siłę, ten twój partner będzie twoim największym fanem i kibicem i tak jakby będzie tutaj wielką podporą. To było już wszystkie pięć mitów, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, z jakimi mitami Wy zetknęliście się, jakie może są Wasze tutaj obserwacje na ten temat. To była moja krótka, szybka lista pięciu takich właśnie tematów. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!